A to troszkę inne gołębie, też samczyki, ale troszkę inne. Ten pierwszy remontowany, super lotnik, przeniesiony ze starego gołębnika. Ten drugi nakrapiany od hodowcy Ryszarda Jastrzębskiego z Ełku, wnuk słynnego Holendra, na którym ma oparty cały gołębnik. Tu jest jego wujek, czyli syn tego Holendra. Cholera. Tam z tyłu. Odsuń się. O, to jest ten. To poszedł. O, to jest on. Wnuk. Sorry. Syn Holendra. Oryginalny Ryszard Jastrzębski. Ełk. Ten czerwony to jest gołąb od Andruszki z Brzeszcz. Super gołąb. Mam nadzieję, że będzie z niego pożytek. Z linii prawdopodobnie Van He. Czerwony z prążkami granatowymi. Ten rozrabiaka stary ma 14 lat. Ten syn Grzybka oryginalnego od księdza Słabego. Grzybek to był wielki czempion w okręgu Rzeszów. A ten to jest jego syn bezpośredni. To jest syn mojego rozpłodowca 1108. Wspaniały gołąb. Enkrotnie odkupywany od kolegi Henryka. On wie, o co chodzi, jak będzie oglądał ten film. To jest 1936. Urodzony 1999, czyli też już ma sporo lat. A ten dziadeczek, to trzeba mu wyrobić już dowód osobisty, bo skończył 18 lat. Na wiosnę będzie miał 19 lat. Można powiedzieć gołąb, na bazie którego oparta jest ta hodowla. Oryginał Belg, sorry, oryginał po Belgach od księdza, co kupione były w Belgii z Lokeren gołębie. Bardzo dobry lotnik i rozpłodowiec. W tej chwili już jest niepłodny, ale takiego gołębia się nie zabija.
Piękny gołąb. Cudowny. To jest jego wnuk, ten niebieski. Szykowny gołąb. Nielotowany, późny, ale fajny gołąb do rozpłodu. Ten pstry to jest inbred na Mirabel od Silvera Toi. 107. Lotowany na młodego. W tej chwili będziemy po nim produkować w krzyżówce. Coś trzeba mu fajnego wyszukać, jakąś fajną samiczkę z daleko dystansowych gołębi. Czyżbyśmy o jakimś tu zapomnieli? Także tu są inne różne gołębie, ale każdy jest wartościowy bardzo. Chodźcie do środka, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Coś się im pomyliło, ale to nic. Czerwony Andruszko się już przyzwyczaił do celi. Myślę, że tutaj na wiosnę dostanie piękną samiczkę z tych niebieskich zimbredowaną. To się pociągnie coś po nich. No nie bój się, nie bój. To jest syn 1108 też. Jak mówiłem, przepiękny gołąb. Ale już stary, już kuleje. No widzisz, dziadku. 3 razy go odkupowałem od kolegi. Także kolega zrobił na nim interes. Podarowany i 3 razy odkupiony. A tak to już w tym sporcie jest.
Ten gołąb z Ełku od kolegi Ryszarda. Jego siostra w tamtym roku zrobiła 13 konkursów w oddziale. Także myślę, że przez to jest to gołąb bardzo wartościowy. Wnuk Holendra starego z linii Arden. Na tym koniec filmowania.